Dzisiaj Wam pokażę parę obiektów, które możecie stworzyć w swojej grze w Simsach. Pierwszym obiektem będzie taki kominek, który zrobimy sobie sami. Jeżeli Wam się nie podobają te kominki, które są w grze, no to teraz możecie stworzyć swój własny. Na początku musicie wpisać te kodziki. Jeden kodzik służy do tego, żeby przenikały przez siebie obiekty, a drugi służy do tego, żeby odblokować rzeczy z karier, bo będzie nam potrzebna właśnie jedna rzecz z tego. Pierwsze, co będziemy robić, to będziemy robić otoczkę wokół tego kominka. Także wybieram sobie tutaj szafki wiszące. Te z podstawowej gry i wezmę sobie na przykład takie czarne. Tutaj postawiłam właśnie w takich miejscach te szafki i teraz będę budować ścianę naprzeciwko nich w taki sposób. I na tej ścianie, na tej samej wysokości zawieszę te szafki. Tutaj sobie na górze jeszcze zawiesiłam i teraz usuwam tą ścianę. O, jak widzicie, coś mi tutaj nie pykło, więc muszę to <laughs> poprawić, bo mi tam szafki źle wiszą. Dobra, i mamy naszą obramówkę kominka. Teraz w półki wchodzimy i szukamy takiej gablotki. Powiększamy ją jeden raz przyciskiem kwadratowego nawiasu i ją umieszczamy tak między naszymi szafkami. Teraz do środka należy dać kamienie. Ja sobie dam takie czarne, trochę je zmniejszę i podwyższę przyciskiem dziewięć. Usuwam ścianę za naszym kominkiem i teraz w kominkach szukam jakiegokolwiek kominka, może być na przykład ten. Zmniejszam go ile się da przyciskiem kwadratowego nawiasu i podwyższam dwa razy i umieszczam go gdzieś tutaj. Teraz trzeba odbudować ścianę i mamy nasz kominek. Ten kominek jest funkcjonalny, możecie go zapalić i będzie Wam się tutaj właśnie ogień palić. Jak widzicie, trochę w miejscu nie takim jest, dlatego jeszcze sobie przestawimy ten kominek. I przestawiłam sobie i teraz wygląda świetnie. Także jeżeli Wam się nie podobają kominki z gry, to możecie właśnie taki kominek zrobić. On jest naprawdę bardzo ładny, moim zdaniem, i bardzo nowoczesny. A my przejdziemy teraz do drugiego triku. Kolejny sposób będzie mega prosty, ale wydaje mi się, że bardzo fajny i efektywny, w sensie takim, że Wasze rośliny będą wyglądać lepiej w Simsach. Na przykład weźmy sobie taką roślinkę, postawmy ją sobie tutaj. Jeżeli Wam się nie podoba doniczka, to jest bardzo prosty sposób na to, żeby zmienić tą doniczkę, po prostu dając kosz na śmieci. Na przykład ja wezmę sobie tutaj e, ze śnieżnej eskapady ten kosz i sobie tutaj na przykład postawię i od razu inaczej ten kwiatek wygląda i od razu lepiej wygląda. Myślę, że to jest taki fajny, prosty sposób, żeby właśnie zmienić tą doniczkę, ale jeszcze Wam pokażę inny fajny sposób właśnie z tego rodzaju. Także weźmiemy sobie kosz pod-, z podstawowej gry i tutaj po prostu weźmiemy sobie kwiatki, które możecie posadzić w ogrodzie. Na przykład ja wezmę sobie takiego krzaka ładnego, trochę go zmniejszę i trochę po-, podwyższę i od razu fajnie wygląda. Zróbmy sobie jeszcze parę takich.
I tak się właśnie to fajnie prezentuje. To jest fajny sposób właśnie, żeby stworzyć sobie nowe roślinki i sobie stworzyć nowe doniczki do tych roślinek. Tylko minus jest taki, że wasi simowie mogą do tych koszy właśnie wyrzucać resztki swoje i śmieci. Także jest to fajny sposób, no ale trzeba brać pod uwagę, że to może nie wyjść, ponieważ wasi simowie mogą wrzucać te śmieci, ale myślę, że to jest całkiem ładne. I teraz lecimy do trzeciego triku. Kolejny sposób będzie dotyczył krzesła przy biurku, ponieważ zamiast krzesła na biurku możemy sobie dać fotel, który nam się podoba właśnie, ale teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Oczywiście musicie wpisać ten kodzik, bo inaczej nic nam nie wyjdzie. Jeżeli mamy już tutaj biurko, to teraz klikamy na to krzesło, które tutaj mamy i zmniejszamy je najbardziej jak się da przyciskiem kwadratowego nawiasu. Pierwsze, co musicie zrobić, to wybierzcie sobie fotel, jakikolwiek chcecie. Ja wybiorę sobie taki, taki beżowy. Jeżeli tutaj po prostu postawiłem fotel, no to nasi simowie i tak nie będą mogli korzystać z tego biurka, dlatego trzeba wybudować pod nim piwnicę. Także budujemy tutaj piwnicę i ten fotel, który wybraliśmy, przenosimy do piwnicy na tej samej wysokości, mniej więcej, żeby był, jak to krzesło, i podnosimy przyciskiem dziewięć do momentu, kiedy właśnie się podniesie już do samej góry. Także mamy nasz fotel przy biurku. Teraz wystarczy usunąć piwnicę. Przytrzymuję kontrol i przeciągam tam, gdzie jest piwnica. Usunął nam się też taki brzydki cień. I teraz mamy funkcjonalne biurko i nasi simowie siedzą na tym fotelu. Także nasze biurko jest teraz funkcjonalne i właśnie nasi simowie mogą siedzieć na tym fotelu. Tutaj trochę Wam powiem, no musie-, musielibyśmy jeszcze przesunąć ten fotel troszkę w lewo, żeby ona nie siedziała na samym skraju, ale to się da zrobić. Ale ja Wam właśnie pokazałam, jak to zrobić, więc możecie sobie sami to <laughs> zrobić. I zapraszam Was do kolejnego triku. Teraz Wam pokażę znowu prosty sposób, jak możecie fajnie udekorować Wasze zasłony i Wasze okna w Simsach. Także pierwsze, co robimy, to sobie dajemy okna na naszą ścianę. Ja sobie dam na przykład te i zawieszam jakieś zasłony, na przykład te z gry podstawowej. One są tutaj, na przykład takie białe. I teraz będziemy robić półki właśnie nad tymi zasłonami. Jeszcze sobie obniżę te zasłony. Altem sobie przytrzymuję i daję te półki tutaj. I to cały sposób, który Wam <laughs> chciałam pokazać. Nie jest on jakiś trudny, nie jest on jakiś wybitny, zdaję sobie z tego sprawę, ale patrzcie, jak on ładnie wygląda. Te półki nam zasłaniają tutaj te brzydkie zawieszenia na te zasłony i teraz ładnie się nasze zasłony prezentują. To przypomina trochę takie, takie jak się zasłony wiesza i są takie, że się zaczepia na takie blachy. No właśnie tak to przypomina. No. Jest to bardzo fajny sposób, żeby właśnie pięknie udekorować Wasze okna, a teraz przechodzimy już do ostatniego sposobu na fajne meble w Simsach. Ostatnim sposobem będzie biurko na półkach. Pierwsze co robimy, to umieszczamy sobie nasze półki na ścianach. Jak wiecie lub nie wiecie, no to nie możemy na te półki umieścić laptopa, no bo się nie da, nawet jak podniesiemy, to po prostu no, blokuje nam to.
i żadne kody nam nie pomagają. Ja na przykład bym chciała, żeby te półki były wyżej i żebyśmy mogli siedzieć na stołkach barowych, dlatego ja biorę sobie tutaj e, takie blaty zwykłe, kuchenne. Wezmę sobie tutaj jeden i weźmiemy sobie jakieś fajne krzesło tutaj barowe. Wezmę sobie to z dodatku i umieszczam na nim komputer, albo w sumie laptopa. I teraz musimy zmniejszyć tą szafkę przyciskiem kwadratowego nawiasu. I teraz umieszczamy to przy ścianie, na przykład w taki sposób. Tutaj widzicie, nam wystaje trochę ta szafka poza ścianę i tutaj mamy taki kawałeczek. Jak podświetlimy, to widzimy właśnie tą szafkę, ale możemy sobie to zasłonić po prostu pudełkami, ale wydaje mi się, że to nie przeszkadza jakoś bardzo, chyba że z tyłu macie jakiś inny pokój, no to wtedy y, musicie to jakoś zakryć. Także możecie sobie teraz udekorować wasze biurko. Także jest to funkcjonalne biurko, tylko że jeżeli klikniecie najpierw na komputer, żeby wasza simka czy tam sim grali, no to po prostu nie będą mogli tego zrobić, bo się zablokują. Dlatego pierwsze, co musicie zrobić, wykonując interakcję właśnie z tym biurkiem, no to po prostu dajcie, żeby usiadł na krzesło, a później zaczął na przykład grać w grę. Wtedy to będzie działać. W taki oto sposób. To był już ostatni trik w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to dajcie znać koniecznie w komentarzu. A ja zapraszam Was na moje inne tutoriale i na moje inne filmiki, gdzie właśnie pokazuję proste porady i triki do Simsów. Na razie!